Czy widzieli Państwo kiedykolwiek coś bardziej bezsensownego, jak zatrzymanie przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, przez elitarne oddziały policji, jak najgroźniejszego przestępcy, człowieka, który jest posłem na Sejm i jedzie do prokuratury, by złożyć tam zeznania, bo kiedy był tam dzień wcześniej, to prokurator nie znalazł dla niego czasu. Kto nie widział tych nagrań, niech je zobaczy. Oto materiał Telewizji Republika.
Otwieraj, live, live, wchodzą, wchodzą, A B W, A B W! Proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać, jestem dziennikarzem. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę nie naruszać mojej nietykalności cielesnej. Proszę mnie nie dotykać. Co jest?
Ta sprawa już wywołuje falę komentarzy, także międzynarodowych, także w Stanach Zjednoczonych.
Proszę nie utrudniać czynności.
I snop światła z Waszyngtonu pada w tej chwili bardzo mocno na Warszawę z podejrzeniem, że w Polsce skończyło się już państwo prawa. Jednak to nie jest jedyne dzisiejsze wydarzenie, które wymaga skomentowania, bo oto funkcjonariusze żandarmerii wojskowej pojawili się, proszę Państwa, w domu Ewy Stankiewicz-Jorgensen, dziennikarki znanej między innymi z tego, że zrealizowała kilka bardzo mocnych i znakomicie udokumentowanych filmów na temat kłamstwa dotyczącego katastrofy smoleńskiej i jej rzekomego przebiegu przez rząd Donalda Tuska za jego pierwszej władzy. A teraz, proszę Państwa, Ewa Stankiewicz jest nachodzona przez żandarmerię wojskową o szóstej rano, ponieważ rzekomo ma w domu jakieś części Tupolewa, tego samego Tupolewa, który został porzucony, żeby zgnił w ruskiej budzie w ramach śledztwa, które zostało oddane Putinowi, żeby przypadkiem prawda o tym, co wydarzyło się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku pod Smoleńskiem, nie wyszła na jaw. O tym wszystkim już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego zostali dzisiaj potraktowani jak bezmyślne narzędzia państwa, które nie ma hamulców, żeby niszczyć własnych obywateli. Bo tu nie chodzi tylko o posła opozycji, chociaż to samo w sobie powinno być już skandalem, ale chodzić może o każdego z nas, kto może być tak potraktowany jak poseł Dariusz Matecki. Otóż Matecki wczoraj został pozbawiony przez Sejm immunitetu, którego wcześniej sam się zrzekł, no ale Sejm jeszcze formalnie wyraził zgodę na jego aresztowanie.
I udał się od razu po tym głosowaniu do prokuratury, żeby złożyć zeznania w dętej sprawie tego, że rzekomo nie pracował w lasach państwowych, a pobierał stamtąd wynagrodzenie. Poseł Matecki przedstawił taką masę dowodów na to, że wykonywał swoją pracę, że rzeczywiście był nie tylko zatrudniony, ale był efektywnym pracownikiem lasów państwowych, że mam wrażenie, iż bardzo wielu z nas, tak wyrwanych z dnia na dzień ze swojego środowiska zawodowego, miałoby problem, żeby tak dobrze udokumentować to, co robili w pracy, bo to po prostu zostawiamy tam w miejscu zatrudnienia, a w domu raczej nie mamy zbyt wielu dowodów na to, że idąc do pracy rzeczywiście coś tam robimy. Matecki te dowody miał, również dlatego, że oczywiście pracował w sieci, ale także ze względu na to, że jeździł w liczne delegacje i zachował sobie te kwity delegacyjne na jego własne szczęście. Ale dla prokuratorów nie ma to znaczenia. Prokurator Ślepokura postanowił go upokorzyć i upodlić. Każdy obywatel, który się pojawia w prokuraturze, powinien zostać wysłuchany, jeżeli ma do przekazania konkretne informacje, tym bardziej jeżeli przychodzi w sprawie, którą prokuratura już się zajmuje, a tym bardziej jeżeli zgłasza się sam potencjalny podejrzany. I co? I nie ma dla niego czasu pan prokurator. A następnego dnia, kiedy ten podejrzany, osoba publiczna, informuje w mediach społecznościowych, że udaje się do prokuratury po raz kolejny i na godzinę dziewiątą zamierza się tam stawić, by podjąć kolejną próbę złożenia zeznań, jest wygarniany z samochodu na środku Warszawy. Proszę Państwa, tutaj jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciła uwagę była minister sprawiedliwości i była prokurator generalna Barbara Piwnik.
Pokaż ręce, pokaż ręce. Wysiadaj.
Barbara Piwnik zwróciła uwagę, że tak nie wolno, że funkcjonariusze nie mają prawa zwracać się per ty, jak do wielokrotnego przestępcy, do obywatela, który nigdy nie był karany, nigdy nie miał do czynienia z takimi służbami i w związku z tym ma prawo oczekiwać, że będzie traktowany w sposób cywilizowany. Sprawą posła Dariusza Mateckiego zainteresowała się już międzynarodowa opinia publiczna, między innymi Mario Nawfal, człowiek, który ostatnio opisywał łamanie prawa w Polsce, a jego tweety na ten temat zostały podane dalej między innymi przez Elona Muska, dzięki czemu zobaczyło je kilkadziesiąt milionów ludzi. I Nawfal zapowiedział, że w jego programie, który jest emitowany na platformie X, czyli dawnym Twitterze, w niedzielę ukaże się specjalny wywiad z Dariuszem Mateckim, nagrany tuż przed jego zatrzymaniem. Ostatni wywiad Mateckiego. To będzie, proszę Państwa, bomba, dlatego że zainteresuje się tym opinia publiczna całego świata.
A amerykańskie służby dyplomatyczne, które już spoglądały na Polskę z podejrzeniem, że następuje białorusinizacja naszego kraju, będą miały kolejny bardzo mocny argument i wiele wskazuje, że ten snop światła z Waszyngtonu będzie oślepiająco w tej chwili wbity w oczy Donalda Tuska, dyktatuska, który niszczy nasze państwo. No i wreszcie, proszę Państwa, sprawa Ewy Stankiewicz. To jest też skandal nad skandale. Jak to jest możliwe, że żandarmeria wojskowa wchodzi do mieszkania dziennikarki, podejrzewając, że ona ma jakieś części Tupolewa? Podobno pani redaktor Stankiewicz nie była w tej sprawie przesłuchiwana. To jeszcze jest informacja do zweryfikowania. O po prostu rozpoczęto działania od tego, że weszli jej żandarmi na mieszkanie, że po prostu zrobili jej dzisiaj kipisz i niczego oczywiście nie znaleźli. Przynajmniej tak to przedstawia Ewa Stankiewicz. Tej sprawie również będziemy się przyglądać. Najważniejszy wniosek, jaki z tego wszystkiego płynie, to niestety, proszę Państwa, taki, że oczywiście ci zaślepieni wszyscy silni razem, ci ośmiogwiazdkowi będą się cieszyć, ale z czego się cieszycie? Cieszycie się z tego, że państwo Tuska, ta dyktatura, która się w Polsce rozpoczyna, może z każdym obywatelem zrobić wszystko, może po prostu wejść do niego do mieszkania albo wygarnąć go na środku ulicy, nawet wtedy, kiedy jedzie do prokuratury i chce złożyć zeznania, to się go wygarnia, traktuje się go jak przestępcę, zwracają się do niego funkcjonariusze w sposób haniebny, niegodny. Dajcie Państwo znać w komentarzach, czy uważacie, że ktokolwiek ma odrobinkę szacunku do samego siebie i podczas porannego golenia czy mycia zębów chce patrzeć w lustro, może jeszcze popierać tak działający rząd? Czy to jednak po prostu już tylko ludzie, którzy się wypisują z polskości, wypisują z naszego społeczeństwa i którzy mają w najgłębszej pogardzie nasze państwo, mogą jeszcze stać przy tej śmiesznej, ale niestety coraz bardziej strasznej dyktaturze? Jak Państwo na to wszystko patrzą? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.